Hej, zapraszam Cię dzisiaj na kilka minut komentarza na temat filmu Noe, Noah po angielsku. Film, który teraz ukazał się, w ogóle wyszedł z Hollywoodu. Film został stworzony przez osobę, która jeszcze nie jest nawrócona, która nie zna jeszcze Boga, ale w niesamowity sposób zaczyna opowiadać o tym, o pierwszej Mojżeszowej księdze i jest oparta na Księdze Mojżeszowej od pierwszego rozdziału do 10 rozdziału, o tym, jak Bóg stworzył świat i o tym, jak Noe zaczął po prostu pójść za tym, co Bóg miał, włożył do jego serca. I Noe recytował potem dla swoich dzieci Słowo Boże, tak jak powtarzali, to wtedy Słowo nie było pisane, tylko Słowo było mówione i Słowo po prostu było powtarzane z pokolenia na pokolenie, przekazywali Słowo. Mieli w sobie na takim, jak gdyby takim cienkim pasku, jak gdyby, nie wiem, czy to było wypisane, czy to było wyrzeźbione po prostu, ale Słowo było po prostu przekazywane. I tak jak Adam przechadzał się w ogrodzie Eden z Bogiem, tak potem ludzie po prostu uczyli się słuchać głosu Bożego poprzez jeden drugiego nauczał. I Noe nauczał swoje dzieci i mówił, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem, ciemność unosiła się nad otchłanią, a Duch Boży unosił się na powierzchni wód. I rzekł Pan, niech stanie się światło, i stała się światłość. I pokazuje po prostu całą historię światła, jak Bóg stworzył, widział, że światłość jest dobra, oddzielił światło od ciemności i nazwał światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I nastał wieczór, nastał poranek, dzień pierwszy. I potem Bóg mówi cały czas w ogóle, jak stworzył, jak oddzielił wody między sobą, jak stworzył następne dni pokolenia, jak oddzielił sklepienie niebios od sklepienia wód. I po prostu powiedział po prostu o stworzeniu świata, tak? Jak ziemia się zazieleniła, jak zaczęły rośliny rosnąć, jak zaczęły zwierzęta powstawać, jak Bóg stworzył pierwszych ludzi. I to jest po prostu przez całą pierwszą Mojżeszową, pierwszy rozdział. I jak Bóg po prostu stworzył całą społeczność, żeby mogła po prostu rozmnażać się i mogła się rozradzać. I film jest oparty o Pismo Święte. Mówi też o olbrzymach po prostu. W Piśmie Świętym możemy przeczytać w ogóle rzeczy o olbrzymach, że olbrzymy też Bóg stworzył. I może ja sobie wyobrażałam olbrzymy bardziej jako wielkich ludzi, wielkiego człowieka, a reżyser tego filmu stworzył to jako po prostu rzeczy, jakie kamienie wielkie, olbrzymy. Także każdy jak gdyby ma Przyjdzie do kina i po prostu Bóg do niego zacznie przemawiać w jakiś sposób, który dotyka jego. Ale co mnie bardzo dotknęło jak gdyby, to jest to, jak po prostu Noe poszedł za tym, co Bóg włożył w jego serce. Bo to Pan Bóg daje wizję w sercu, Pan Bóg daje po prostu potwierdzenia i zaczynamy rozróżniać po prostu, co Bóg dla nas daje, bo dla każdego Pan włożył zadanie, żebyśmy mogli wykonać. I tak jak Bóg dał dla Noego, żeby mógł zbudować arkę dla celu Bożego po prostu, żeby uchronić świat przed powodzią, żeby móc wykonać zadanie Boże, to każdy z nas, ja wierzę, że ma pewnego rodzaju arkę do zbudowania. Niekoniecznie może to być arka w sensie po prostu statku fizycznego zbudowanego, ale mamy zadanie, mamy dary, talenty, mamy cel do wykonania i my musimy odkryć, do czego jesteśmy powołani. I ja wierzę, że ten film pozwoli nam jak gdyby, jeżeli poprosimy Pana, żeby nam pokazał po prostu, do czego On nas powołuje, że mamy zadanie do wykonania, że nie jesteśmy tylko po to, żeby znać Boga i już iść do nieba, ale żebyśmy mogli pomóc dla wielu innych ludzi poznać wolę Bożą, żebyśmy mogli po prostu uczyć ludzi tego, co mówi Jego Słowo w świetle, bo Słowo Boże jest lampą na nasze stopy, światłością na całej naszej drodze. Także ja cieszę się z takich małych początków, że zaczynamy w filmach mówić o Słowie Bożym, że zaczynamy recytować Słowo Boże. Może nie cały film jest doskonale oparty na Piśmie Świętym, bo są oczywiście fragmenty z Hollywoodu, ale film jest dobry i warto naprawdę go zobaczyć. W porównaniu z filmami, które po prostu się dzieją w Hollywoodzie, naprawdę film jest dobry i ja myślę, że nawet ludzie, którzy nie znają Boga, zostaną dotknięci, dlatego że Słowo Boże przynosi światło i dlatego zapraszam Cię na ten film Noe, który grają teraz w kinach i zapraszam Cię do modlitwy za ludzi takich jak reżyser filmu, żebyśmy mogli modlić się za tych ludzi, wspierać ich w modlitwie, wspierać ich w budowaniu, żeby mogli takich rzeczy więcej robić, więcej w oparciu o Słowo Boże, więcej w oparciu o łaskę Bożą i żebyśmy mogli po prostu jak gdyby przekazać dla świata, że jednak Słowo Boże to jest główna intencja każdego z nas i jeżeli za tym pójdziemy, to będziemy odważni jak Noe, pójdziemy po prostu za Słowem Bożym i w miejscu nawet pustynnym zaczniemy budować coś, a Pan będzie zapewniał i materiały, i sprzęt, i wykonamy zadanie, do którego Bóg nas powołuje. Także tyle chciałam powiedzieć na temat filmu i uważam naprawdę, zapraszam jeszcze raz i uważam, że warto pójść z otwartym sercem i poprosić Pana, żeby pokazał indywidualnie do Twojego życia, co Bóg ma dla Ciebie. Także niech Cię Pan błogosławi i wszystkiego dobrego. Z Bogiem.